Zbliża się 21:31, jest wtorek, 17 dzień czerwca. Katarzyna Kulik, dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie i zapraszam na dwa losowania: Multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. W studiu witam Komisję Kontroli Gier i Zakładów. W obecności komisji, zgodnie z regulaminem gier liczbowych, będą się odbywały nasze dzisiejsze losowania. Mam nadzieję, że przyniosą one Państwu wiele wysokich wygranych. Zapraszam na pierwsze dzisiejsze losowanie, losowanie Multilotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 78, 62, 51, 26, 75, 22, 4, 44, 66, 25, 49, 53, 34, 29, 73, 61, 39, 37, 28 i 77. Tak zakończyliśmy losowanie Multilotka. Teraz zapraszam Państwa na losowanie Twojego szczęśliwego numerka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 45 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie czterech liczb. I oto wylosowane liczby: 37, 32, 20, 22. I za chwilę zostanie wylosowana ostatnia liczba w tej grze, czyli Twój szczęśliwy numerek. W kasecie maszyny losującej znajduje się 36 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie jednej liczby.
30. I tak zakończyliśmy dzisiejsze losowania. Powtórzę teraz Państwu ich wyniki, a zacznę od 20 liczb wylosowanych dziś w multilotku. 78, 62, 51, 26, 75, 22, 4, 44, 66, 25, 49, 53, 34, 29, 73, 61, 39, 37, 28 i 77. I powtarzam wynik losowania Twojego szczęśliwego numerka. 37, 32, 20, 22. I Twój szczęśliwy numerek 30. I na zakończenie mam dla Państwa jeszcze informację o tym, że trwa sprzedaż loterii pieniężnej totalizatora sportowego Tęczowa, w której główna wygrana to 500 tysięcy złotych. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszych losowaniach. Dziękuję również Komisji Kontroli Gier i Zakładów. Jutro Studio Lotto o godzinie 21:30, a w nim aż 3 losowania. Multilotka, Ekspres Lotka i Dużego Lotka. Przedtem serdecznie zapraszam Państwa do naszych kolektur. Na dziś to wszystko. Życzę Państwu miłego wieczoru. Dobranoc.